Witam Państwa, dzień dobry, zapraszam na kolejny odcinek pod tytułem Chiny. Odkryto podziemne przedresetowe miasto wy-, wybudowane nieznaną technologią. Materiał pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Dzisiaj mamy trzeciego maja dwa tysiące dwudziesty czwarty rok i dzisiaj zostanie to opublikowane. Serdecznie zapraszam na kolejny odcinek, a więc zaczynamy. Podziemny kompleks budowli Longoju. To niezwykłe miejsce zlokalizowane na terenie wschodnich Chin. Do dzisiaj zagadka jego istnienia nie została wyjaśniona. Nie wiemy, kto i dlaczego stworzył coś tak niesamowitego. Grupa ludzi, na której temat nie mamy żadnych informacji, dokonała wydrążenia grot, grot imponujących rozmiarów, gdyż ich powierzchnia to trzydzieści tysięcy metrów kwadratowych, a wysokość sięga trzydziestu metrów, a więc obecnie jest technologia, która pozwala, jeżeli ktoś robi metro na przykład, chciałby zrobić, to jest w stanie y, oczywiście zrobić, wydrążyć tunel na długość siedmiu mil, czyli chyba amerykańskie mile to jest około czternastu kilometrów w ciągu dwudziestu czterech godzin i zrobić to i owo. To oni takie technologie mieli. To ja nie wykluczam tego i tak to wygl- wyglądało. Teraz wszystko jest pozamiatane pod dywan, rządzą nie, nieodpowiednie elementy, więc tego i owego nie ma. A więc y, jedziemy dalej. Podziemne Chiny. Ten jedyny w swoim rodzaju podziemny kompleks budow- budowli zlokalizowany jest na terytorium Chin w niewielkiej odległości od miejscowości Xin y, Baikun w, Long, w Longoju. Do jego odnalezienia doszło dopiero w czerwcu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku. W tamtym czasie pewna grupa lokalnych mieszkańców dokonała wypompowania wody ze znajdującego się nieopodal stawu. W pewnym momencie ich oczom ukazało się wejście do dużej, starożytnej jaskini. Tak samo i w Polsce też podobne jest chyba na Łysej Górze, tam gdzie są królowie Le, Le, Lechi pochowani, tam mogą być niejedne niespodzianki. Druga R P jak przejmie władzę, powinna się tym zająć oczywiście i wprowadzić to i owo, żeby to było zabezpieczone, zrobione tak powinno być. A jeżeli są jakieś tunele, woda powinna być wywalona oczywiście i powinno być to wszystko odremontowane i powinno wyglądać tak jak inne zabytki. Na przykład tak Wawel wygląda. Podążali dalej. Widok, jaki zosta-, zastali po wejściu, przerósł ich najśmielsze oczekiwania. We wnętrzu gigantycznej jaskini było bo-, były bowiem słupy, reliefy, klatki schodowe i geometryczne ślady po dłutach. O swoim znalezisku poinformowali naukowców, którzy już kilka dni później rozpoczęli na miejscu prace wykopaliskowe.
Pozwoliły one na rychłe odkrycie kolejnych jaskiń. Dalsze znaleziska coraz bardziej przekonywały badaczy, że jaskinie te są sztucznym tworem wykonanym pracą rąk ludzkich, a nie siłą naturalną. Schemat kompleksu. Niesamowity jest przede wszystkim ogrom tych podziemnych budowli. Cały kompleks w Longoju składa się z dwudziestu czterech jaskiń, które zostały wydrążone sztucznie. To mogli dłutem, ale nie sądzę, żeby to były dłuty. Dłuta wersji. To tak jak powiedziałem, że mogła być technologia, którą oni zrobili to i owo, bo mogliby to robić równie dobrze całe wieki. Rozmiar grot zadziwia, gdyż każda z nich ma powierzchnię około tysiąc metrów kwadratowych. Zaś sklepienia znajdują się na wysokości trzydziestu metrów, czyli zbliżonej do współczesnych wieżowców. Jeśli dokonamy zliczenia całkowitej powierzchni wszystkich odkrytych na miejscu jaskiń, to przekroczy ona trzydzieści tysięcy metrów kwadratowych. We wnętrzu widoczne są filary, których rozmieszczenie jest równomierne. Ich zadaniem jest podtrzymywanie sufitów. Na suficie, ścia-, ścianach oraz filarach możemy obserwować jednolite zdobienia w postaci śladów dłuta ułożonych w szereg równoległych rowków. W części grot znajdują się również rzeźbione figury zwierząt oraz ludzi. Oprócz tego znaleziono w nich rozmaite symbole, y, które po dziś dzień nie udało się rozszyfrować. W większości tych niesamowitych grot y, powalają nas ich geometryczne kształty, które zamiast odpowiedzi rodzą pytania. Nie wiemy bowiem kto, w jaki sposób i w jakim celu stworzył tak ogromne struktury skalne. Badacze prowadzą działania wykopaliskowe w tej lokalizacji od przeszło dwudziestu lat. Mimo tak długiego okresu i odkrycia wielu elementów nadal mamy znikomą wiedzę na temat podziemnego kompleksu budowli Longoju. Naukowcy dokonali obliczeń, które jeszcze bardziej zadziwiają, zadziwiają. Ich zdaniem prace nad tą niesamowitą konstrukcją skutkowały koniecznością przerobienia przeszło miliona metrów sześciennych skał i nie wiemy, co się stało z, z tym wydrążonym materiałem. Z innych obliczeń dowiadujemy się, że w celu samego wykucia takiej objętości jaskini około tysiąc osób musiałoby pracować dziennie przez dwanaście lat. Taki okres nie zakłada większych nakładów koniecznych na wykonanie precyzyjnych żłobień czy dopracowanie geometrycznej symetrii.
Badania, badania nie przyniosły odpowiedzi na pytania, jakie doko- jak dokonano wydrążenia tych jaskiń, gdyż w ich wnętrzach nie zostały odnalezione żadne narzędzia. Ciekawostką jest fakt, że słupy oraz reflikty znaj- znajdują się również w miejscach, gdzie światło nie docierało, co oznacza, że starożytni budowniczowie albo pracowali w całkowitej ciemności, a raczej to wykluczam, albo korzystali z pomocy sztucznego oświetlenia, raczej to drugie bardziej prawdopodobne. Poszczególne jaskinie rozdzielane są pomiędzy sobą murami, jednak ich grubość wynosi około pięćdziesiąt centymetrów. W tym wypadku zadziwiająca jest więc trwałość konstrukcji, która przetrwała tysiące lat, pomimo występujących w tych regionach powodzi i trzęsień ziemi. I tak wyglądały, wyglądają pytania bez, odpowie- bez odpowiedzi. Nadal nie udało się ustalić, czym, czyim dziełem są te niezwykłe budowle i z jakiego okresu pochodzą. Nie znajdujemy na, na ich temat najmniejszej wzmianki w żadnym y, źródle pisanym. Badacze zwracają jednak uwagę na nieogarnięty rozmach budowli. Ich zdaniem wskazuje on na to, iż do ich powstania nie mogło dojść za sprawą przypadkowych mieszkańców prowincji. Dopatrują się tutaj raczej dzieła jakiś, jakiegoś władcy, który posiadał odpowiednie środki do stworzenia te, takiego mie- miejsca i odpowiednią technologię. Okolica Longoju nie była objęta, objęta szczegół, szczególnym spisywaniem jakichkolwiek dokumentów aż do dwieście dwudziestego pierwszego roku przed naszą erą, czyli powstania dynastii Qin. Naukowcy uważają więc, że ta perła architektoniczna powstała przed tym okresem, gdyż Chińczycy z całą pewnością dokonaliby skrupulatnego opisania takiego dzieła. Nierozwikłana jest również zagadka symboliki, jednak podobne znaki do tych z jaskiń występują również w naczynia, na naczyniach ceramicznych znajdujących się w, ulok- w ulokowanych niedaleko muzeum. Datowanie, datowane są na okres od osiemset do pięćsetnego roku przed naszą erą i ten czas uznaje się jednocześnie najczęściej za okres, kiedy doszło do wykucia jaskiń. Mimo wszystko wiele osób nie wyklucza również, że mogą one być dużo starsze. Nie udało się również rozwikłać przeznaczenia tych niezwykłych struktur. Pośród archeologów i badaczy pojawiły się różne spekulacje. Domniemano na przykład, że miały one stanowić grobowce przeznaczone dla władców oraz cesarzy. Jednak nie zostały tu odnalezione jakiekolwiek obiekty pogrzebowe ani żadne ciała. Wedle innej hipotezy miejsce to służyło wydobywaniu surowców mineralnych.
I według naukowców przy pracy nad jaskiniami musieli przerobić aż milion metrów sześciennych skał. Nie wiadomo, gdzie znajduje się usunięty materiał skalny. Według obliczeń do pracy potrzeba było tysiąc osób, które musiały pracować przez trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku przez okres dwunastu lat bez przerwy i to dotyczy tylko i wyłącznie wydrążenia jaskiń, bez poświęcenia czasu na geometryczne żłobienia. Zróbcie, zru, zwróćcie uwagę na niezwykłe ślady na ścianach budowli. Identyczne znajdują się w Peru, Egipcie, Rosji, Boliwii. Niektórzy twierdzą, że to są ślady pozostawione przez maszyny. Ja też tak sądzę i, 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 i elektryczność też była wtedy dostępna, to trzeba jasno powiedzieć. I patrząc na współczesne kopalnie, faktycznie można dojść do takiego wniosku. Ślady są naprawdę niesamowite i podejrzane. Żłobienia są identyczne jak w naszych współczesnych kopalniach i według niektórych takie ślady mogą powstać tylko i wyłącznie w wyniku pracy borów obrotowych. Przeznaczenie jaskiń nie jest znane, nie znaleziono żadnych narzędzi, artefaktów lub cokolwiek innego, co mogłoby wskazywać na jakiś trop. Podczas odkrycia jaskinie były zalane wodą przez kilka tysięcy lat, a mimo to nie znaleziono tam żadnego organizmu żywego, żadnych ryb ani roślin. Warto pamiętać, że tajemnicze struktury znajdują się pod ziemią, gdzie nie docierało światło słoneczne. Tak więc budowniczy uzyskali taką pre- precyzję pracując po ciemku. Nie sądzę, że pracowali po ciemku. Precyzja i rozmach budowli są naprawdę bardzo zachwycające. Jednak ja, ja ją również obalono, gdyż nie odnaleziono śladów właściwej aparatury, a dodatkowo wówczas ściany oraz sufity nie, nie zostały zadekla, zadekla, zadekowane. Przepraszam. Jeszcze inny pomysł mówi, że jaskinie mog-, mogą, mogły być zamieszkiwane przez określoną grupę ludzi, których jakaś konkretna przyczyna zmusiła do przebywania i życia w takim miejscu, czyli na przykład jakiś kataklizm, tak one się zna-, wyglądają. Również tego nie udało się udowodnić, ponieważ nie znaleź-, nie znaleziono śladów przebywania i takiego wykorzystywania jaskini przez dłuższy okres. Pomysłów było mnóstwo. Miały to być miejsca kultu religijnego, magazyny, kryjówka czy świątynie. Jednak kolejne tezy były obalane i do dziś nie udało się uzyskać odpowiedzi odnośnie do przeznaczenia niezwykłego podziemnego kompleksu jaskiń w Longoju.
I twórcy struktur musieli posiadać zaawansowaną aparaturę mierniczą, ponieważ rozmiary ścian, a przede wszystkim kolumn, są niezwykle dokładne, dzięki czemu budowla nie, za, nie zawaliła się i przetrwała kilka tysięcy lat mimo trzęsień ziemi i powodzi. Niektórzy uczeni twierdzą, że struktury te mogły być, być miejscem kultu religijnego, co wydaje się być śmieszne. Takich podziemnych miejsc jest mnóstwo na całej planecie. Dla, dlaczego ludzie budowali takie struktury pod powierzchnią Ziemi? Przed czym chcieli się schować? Chyba przed jakimś kataklizmem, tak mi się wydaje. O czym wiedzieli? Jak myślicie, czym oryginalnie miała być ta niezwykła konstrukcja? Jaki był cel? Bez wątpienia nakład pracy miał być ogromny i bardzo, bardzo duży, tak sądzę. To by było wszystko. Będzie to drugi materiał po Michio Kaku na YouTubie, a może zależy, jak się będzie ładował. To by było wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia.